Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Ciekawie się porobiło, nie? Ciekawie się porobiło z Pokémon sto pięćdziesiąt jeden. Te dropy są naprawdę gorsze niż w poprzednich standardowych setach. Mamy pierwszy raz, od nie pamiętam kiedy, czy kiedykolwiek może, może od czasu Champions Patha, gdzie dropy w Holiday Secie są gorsze niż w standardowym. Myślę, że Champions Path akurat nie jest do końca dobrym przykładem, bo tam mieliśmy trudne trafienia w zwykłych setach i w Champions Path, a tutaj w zwykłych setach mamy łatwe trafienia, a tutaj mamy trudne. Ciekawe, nie? Trzy starterowe, Poster Collection startery, Bulba, Char i Squirtle. Trzy paczki tylko i plakat. Jest to taki, myślę, że całkiem fajny zestaw, żeby sobie mieć jakieś holo fajne karty. Jest jakiś tam plakat, który właśnie chcę zobaczyć, bo dla mnie kolejny raz widzieć trójcę Kanto starterów w wersji foil nie jest tak atrakcyjne, jak atrakcyjny jest ten plakat. Może to jest dziwne, może dla większości z Was lepszą rzeczą... Oj, coś hałasuje? Chyba nie. Lepszą rzeczą są te holosy. Dla mnie nie, dla mnie ten plakat. I ten plakat wygląda solidnie. Jest duży. Ja go nie będę w stanie wam tu pokazać go nawet całego. I on jest z tej strony taki z numerkami, ale z tej strony jest z artami kart. Wow. Ej, no to wygląda, to wygląda lepiej niż w albumie jakby były. I są... Nie, to nie są... Nie wszystkie karty tutaj są, bo patrzę, że są te E X-y. I widzę, że są E X, ale tylko dlatego, że to są jakby te naj, najzwyklejsze karty do trafienia, tak? Zobaczmy tu niżej troszkę. No, na, na Mew się kończy, na Mew się kończy, Mew i X, ale o, dobra. Dobra, jakoś to tam schowałem. Fajny plakat. Naprawdę fajny, muszę pomyśleć, gdzie go sobie powiesić. Ech, trzy boosterki, trzy karty promo ze starterami. Tutaj jest kod, jakby ktoś chciał, można sobie zeskanować, wziąć. To na plastiku, jak to zwykle w Pokemonach, to widzieliście. Jakieś swirle, nie swirle. <laughs> Poczekajcie.
Dobra. Swirle, nie swirle? Chyba nikt na to nie patrzy, nie? Tu się wszystko świeci. Te holosy są jeszcze ok, nie? Bo ta ramka jest faktycznie fajna, ale te zwykłe holosy w setach są tak nudne. Charmander ma strasznie mało. Nie wiem, czy to wynika z karty, a Squirtle, Bulbasaur się o wiele lepiej świecą. Przepraszam za, za te kaszle. Mam nadzieję, że się wyleczę do tego czasu, ale mam teraz ciężki okres, mówię wam. Masakra. Dobra, trzy boosterki, otworzymy je sobie i zobaczymy, czy trafimy cokolwiek, bo możemy nie trafić dosłownie nic. Dosłownie nic. Ale liczę, że chociaż fularcik może, zwykły fularcik, to by było już, to już by było dużo. Dobra, co tu mamy? Seal do duo, widzieliśmy je, Tentacool, Rattata, mój pierwszy Tazos, to właśnie był albo Krabby, albo Rattata, ja nigdy nie pamiętam, który był pierwszy. Dobra, mamy Geodude Reverse, tylko Voltorb i tylko Machamp. No. Ech, tych kart wpada naprawdę dużo. Możecie mi nie wierzyć, możecie mi wierzyć, ale tych kart wpada dużo i obawiam się, że te obniżone pull rate'y nie są dlatego, że są obniżone, tylko wliczane są te karty energii. I jeżeli tak jest, no kurde, wyłaź. Jeżeli tak jest, strasznie słabo. To to, że zamienili slota tych kart, nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Yy, ten Spirołek, Rhyhorn, Magikarp. Magikarpy chyba nie widzieliśmy. Oddish, Dugtrio, Clefable, mamy Tentacruela. Co tu mamy? Chansey. Tylko Bellsprout. Wigglytuff E X. Ech, kolejna energia. Dlaczego mi to robicie? Czemu ja mam wiecznie energię? W każdym secie po prostu mam pierdyliard świecących energii. Dlaczego? Jakbym chciał flexować kartami do grania, to pewnie bym się cieszył, miałbym więcej energii, ale nie zależy mi na tym. Nidoran Samiczka była Erika, Magneton, Nidoqueen, o, Nidoqueen nie widzieliśmy. Magneton. O, Pikachu! Trafiliśmy Pikachu. O, chociaż coś. Uff. Ojeju. Chociaż mały illustration rare. I tu mamy Chansey holograficzne. I z- <laughs> Naprawdę? To jest takie śmieszne? Żeby mi podrzucać w trzech paczkach trzy holo energie? Jak ja mam to teraz traktować? Czy to jest jakiś super hiper drop? Że pięć trafień? Nie wiem. Nie wiem. Sami musicie odpowiedzieć na to pytanie. Czy chcielibyście mieć takiego boksa? No wiem, Pikachu du, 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 dużo robi. Jakby tu, jakby tu było cokolwiek innego, na przykład drugi E X, taki Wigglytuff drugi, czy to byłoby, byłoby warte? Nie wiem. Ale Pikachu jest bardzo fajne. Trochę ten styl tych postaci, te twarze są takie, no, ale sama karta jest bardzo fajna. sto siedemdziesiąt trzy na sto sześćdziesiąt pięć. Dobra, tyle na dzisiaj, krótki odcinek. Trzymajcie się i cześć.